Dzień dobry jesieniary, witam Was w kolejnym jesiennym vlogu. Mamy już wieczór, jest chwilkę po osiemnastej, ale już jest tak ciemno. Lubię taki vibe właśnie e, takiego, wiecie, cozy wieczorku, kiedy możecie sobie e, się iść po prostu w wolny weekend mm, i po prostu zanurzyć się, wiecie, takim jesiennym klimacie. Boże, kocham to. Jakoś tak nie do końca sprawia mi tak, taką radość um, z tych wieczorów. Te wieczory mi nie sprawia, nie sprawiają takiej radości, kiedy wiem, że na przykład, że zaraz idę do pracy i takie, o Jezus, no nocka, to po prostu totalnie mi psuje klimat, ale gdy przychodzi weekend, gdy przychodzi weekend, ten wieczór jest taką celebracją, no po prostu kocham. A wiecie, co jeszcze jest najlepsze w takich jesiennych wieczorach? Oprócz kocyka i filmu dobrego? Kakałko. Kocham kakałko. Boże, naprawdę powiem Wam, że y, jak kiedyś kupowaliśmy te takie kakałka z Al, nie z Aldi, tylko z Biedronki. One są tak niedobre i właśnie zawsze wracam do tych um, kakałek z Nesquika, bo jakoś tak one mają taki, taki faktycznie taki dobry smak takiego słodkiego kakałka. Kocham po prostu i właśnie zaraz zrobimy sobie kakałko na osłodę dnia, na osłodę wie wieczoru, przepraszam, na osłodę wieczoru zrobimy sobie takie kakałko. E, Ja zrobię sobie z bitą śmietaną. Nie wiem, czy dla Sławka też z bitą śmietaną? Misiu, chcesz z bitą śmietaną to kakałko?
Nie.
On jest fit, on jest fit, więc on takie rzeczy nie lubi, ale ja lubię, tak wiecie, raz na jakiś czas można zaszaleć i zrobić sobie kakałko z bitą śmietaną.
Oglądam sobie teraz Hannah Montana i tak jakoś mnie wzięło na wspomnienia z dzieciństwa, bo nie wiem, no każda chyba dziewczyna oglądała y, w dzieciństwie Hannah Montanę, no i po prostu jakbym się przeniosła do dzieciństwa. Chciałam Wam jeszcze w ogóle pokazać przepiękne róże, które dostałam od Sławka. Y, one mi się już trzymają chyba z pięć sześć dni, ale powiem Wam, że naprawdę je tak fajnie podcięłam dosyć konkretnie. One były bardzo wysokie, bardzo długie i podcięłam je sobie, dałam sobie w ogóle mega zimną, lodowatą wodę i powiem Wam, że naprawdę bardzo się ładnie trzymają, przepięknie wyglądają, a tym bardziej, że ja naprawdę kocham świeże kwiaty. Ja właśnie lubię tak sobie właśnie czasem dać na toaletkę kwiaty, bo wyglądają tak no, elegancko. No patrzcie, jak to wygląda mega ładnie, no mega cute, przepięknie. Jak wiecie, zaczęłam tutaj robić organizację i tak dalej, co mi się sprawdza, co mi się nie sprawdza. To już w ogóle prawie jest na wykończeniu. Tej maski co jakiś czas właśnie jeszcze używam. No i właśnie, witamina C. Mam tutaj fi- z firmy Q and A mm, taką witaminę C, która jest w formie takiego klejącego serum, bardziej kremu. Nie do końca mi się w ogóle ona jakoś sprawdza i pewnie po prostu ją oddam mamie, czy nie wiem, jakiejś koleżance. Ale zamówiłam sobie coś, co jest po prostu game changerem totalnym i ja po prostu uwielbiam tą witaminę C ze Skintry, w ogóle uwielbiam tą firmę SkinTra. Ym, żadna witamina C tak bardzo nie działała na moją skórę. Ta witamina C jest w takim oleistym, oleistej konsystencji, ale naprawdę jest bardzo fajna. Nie używamy tego jakoś tak dużo, tylko powiedzmy trzy cztery kropelki wystarczą co kilka dni i naprawdę bardzo się fajnie sprawdza i faktycznie widzę po tym jakiekolwiek realne efekty. Na przykład po tym Q and A totalnie jakby nie widzę jakiegokolwiek roz-, rozjaśnienia twarzy, a właśnie po tej Skintrze naprawdę są duże efekty i powiem Wam, że żałuję, że w ogóle tak późno zamówiłam znowu sobie tą Skintrę, no ale też wiecie, chciałam troszeczkę zużyć tych produktów i tak dalej, ale jednak to po prostu się nie sprawdza i wolałam jednak te, to moje ulubione top kosmetyki uzupełnić. No i właśnie też drugim moim top z ulubionym kosmetykiem jest Liquid Happiness, czyli retinal, który Ma bardzo ogólnie małe stężenie, bo to jest zero przecinek trzy procent tego retinalu, ale jest naprawdę świetny. Ma też taką właśnie oleistą konsystencję, tak samo właśnie używamy go kilka kropelek, bo teraz, teraz w ogóle zmienili opakowanie, kiedyś było właśnie takie opakowanie jak tego, jak tej witaminy C. Jest bardzo oleisty, dlatego używamy go kilka kropelek do kremu na noc zazwyczaj i naprawdę właśnie idealny jest na sezon jesienno-zimowy, jak teraz właśnie mamy. Także bardzo polecam serdecznie się zaopatrzyć, bo naprawdę świetne kosmetyki ma SkinTra i uważam, że to jest bardzo niedoceniona firma, a naprawdę ma świetne te kosmetyki. A jak sobota, to oczywiście pizza. Dzisiaj taka bardziej wzbogacona wersja z <laughs> frytkami. No i oczywiście Harry Potter. Która to część? Piąta? Chyba tak. To jest... A to ten Cedric? To twój chłopak?
Ej no.
To już jesteśmy tutaj? Mm. Jezu, nagle taki Harry Potter jakiś taki duży jest.
Stary.
I w końcu poszedł do fryzjera.
Nie zabijaj Cedrika!
A kto to ten Cedric, ten chłopak?
Zamknij się.
Właśnie skończyliśmy oglądać Harry'ego Pottera. Mamy już dwudziestą trzecią trzydzieści i w sumie to ten y, wieczór powoli się już kończy, bo chcę za niedługo iść spać, y, żeby rano wstać, y, móc zedytować ten film, przynajmniej troszeczkę już zacząć montować y, i też dograć właśnie kolejny dzień. Y, robię właśnie teraz sobie taką cozy, y, komfortową herbatkę.
Bez przesady.
Sławek te... Nie no, Sławek też kocha herbatki, no. <laughs> Tylko się teraz nie przyzna. Wam w ogóle pokażę moje stanowisko do robienia herbatki, bo stwierdziłam, że przy okazji nagram sobie ładnego reelsa. Także następnym razem w następnym vlogu zobaczycie właśnie tą herbatkę e, tutaj na vlogu, a teraz zobaczycie sobie ją na moim reelsie na Instagramie. Nie wiem, w ogóle ostatnio się zrobiłam, nie wiem, jakąś instagramerką. <laughs> Bo ostatnio, nie wiem, jakoś coś mi się stało. Wieś, jak nadeszła jesień, to zaczęłam dodawać dużo rzeczy na Instagram i jakoś tak wciągnęłam się, nie wiem, co mi, nie wiem, o co mi chodziło. Jakaś y, influencerka Halina, vlogerka we mnie wstąpiła.
Yy, tak.
No nie wiem, jakoś tak zawsze byłam jakoś tak trochę przeciwna do tego Instagrama, tak wstawiałam coś co jakiś czas, a teraz nagle przyszła jesień i nie wiem, co mi się stało. Dobra, zapraszam Was na Insta. Zobaczycie mojego Reelsa.
A, myślałem, że coś.
Na zdrówko.
Nie.
Ja już mam swoją herbatkę w takim pumpkinowym kubeczku z Sinsaya. Kupiłam go rok temu. Eee, teraz też są dostępne i Sławkowi zrobię już w takim innym Hello Pumpkin, który widzieliście w tamtym vlogu poprzednim. I powiem Wam, że ta herbatka jest naprawdę przepyszna.
Nowa zawiść. Zazdrośnica. Dobra, powiem jej, że dzwoniłaś. Lili, wyjaśnię ci to. Nie powiedziałam ci o imprezie tylko dlatego, że... Wstydzisz się mnie. W sumie nie chodzi o mnie, tylko o Tracy i Ivana. Oni uważają,
Dzisiejszy jesienny, cozy wieczór przechodziłam w tych skarpetkach nowych z Primarka. No popatrzcie, jakie one mają w ogóle przepiękny wzór. Są takie dosyć dłuższe, no przepiękne i mega komfortowe. Słodziutkie. Witam się z Wami w sumie to wieczór później, jest już niedziela. Ehm, dzisiaj tak naprawdę przeleżałam cały dzień pod kocem, bo naprawdę strasznie się czułam, ja już myślałam, że będę chora. Powtarzałam sobie dzisiaj, dam radę, dam radę, nie jestem wcale chora. Yy, wypiłam sobie jakąś herbatkę rozgrzewającą, taką wiecie, na odporność, tak jak już czujecie, że jesteście chorzy. Wypiłam sobie herbatkę, wypiłam sobie jakąś drugą herbatkę z cytryną, imbirem, miodem, syropem z malin, wszystko totalnie. Yy, teraz sobie piję kakałko, bo już tak jest, czuję, że troszkę jest lepiej. Yy, ogólnie to w tym tygodniu żadnych shortów nie będzie, ponieważ no nie nagrałam wczoraj, ponieważ miałam bardzo dużo pracy, robiłam miniaturki, obrobiłam jeszcze jeden film, który zobaczycie też w tym tygodniu, jako że nie ma shortów. No też dzisiaj, no dzisiaj też nie mogłam naprawdę nagrać nic, bo no tak strasznie się czułam, że naprawdę wygrzałam się po prostu dzisiaj pod kocem, jak nie wiem, nigdy chyba. Nie pamiętam szczerze, kiedy ostatni raz tak, wiecie, siadłam sobie po prostu i leżałam sobie cały dzień. Nie, nie mam pojęcia, kiedy to ostatnio było. Tak żeby, wiecie, to był weekend, bo naprawdę weekendy mam bardzo pracujące. Yy, I albo gdzieś jadę, albo coś robię, albo tutaj mam dużo rzeczy do zrobienia, albo tu muszę sprzątać. Także tego dużo jest. Yy, także no nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam taki weekend, naprawdę, żeby wiecie, żeby trochę, że tak powiem, pochorować. Yy, ale powiem Wam, że podobało mi się, naprawdę dużo się lepiej czuję. Jakoś tak, wiecie, sobie wmówiłam, że, że dużo lepiej się czuję i naprawdę tak jest. To działa. Robię teraz jakiś przerywnik od Hany Montany i widziałam na TikToku, ktoś polecał mm, jakiś film o, czy serial, czy program o jakiś mm, housewife, jak to się nazywają, to takie, wiecie, żony, które nie pracują. No i jestem mega ciekawa, tak właśnie muszę znaleźć tego jakiś tytuł. O, nie wiem, jak to się nazywało. Mm, zaraz zobaczymy.
To nie było na pewno Sekrety Mormońskich Żon, bo to skończyłam, ale to było super. Czekam na kontynuację. Mały update, moi drodzy. Znalazłam to, co mi chodziło na Disney Plus, na Disney Plusie. Na TikToku ktoś powiedział, że to jest w ogóle super serial i w ogóle myślałam, że to jakiś, wiecie, nowszy, a to w ogóle jest um, Desperate, Desperate y, Housewives i to jest w ogóle gotowe na wszystko. Wiecie, że nigdy w ogóle tego nie oglądałam? To jest w ogóle chyba z od dwa tysiące czternastego do dwa tysiące jedenastego kręcone, także dosyć taki stary ten serial. Taka trochę plotkara. Także ja zaczynam i zobaczymy, jak to się potoczy, czy w ogóle mi się to spodoba, bo jakoś tak, nie wiem, mi się spodobało to na początku, jakieś takie trailery na TikToku, ale może będzie fajne akurat.
Polerując rutyny swojego życia, dopóki nie lśniła perfekcją.
Till it gleamed with perfection. That's why it was so astonishing when I
Dlatego zdziwiło mnie, gdy z szafy w korytarzu wyjęłam nieużywany rewolwer.
Pamiętajcie, że ten kanał można subskrybować, więc zapraszam Was do subskrypcji i widzimy się już w następnym filmie. Bye besties!